Ładnie.
Wymiar jest?
Nie.
Będzie, co nie? Czy taki kit ten wymiar może być?
Nie.
Nie, no będzie, no.
Będzie taki z pięćdziesiąt dwa. Mi się wydaje. Ale będzie. Look, look.
Czekaj, Marcinek, zrobisz mi zdjęcie. Czekaj, masz telefon. Albo zrób mi swoim, a później mi prześlesz, co nie?
Tak, możemy. O, z gumą fajnie też. Pomarańcz będzie robiła robotę.
No.
Look there, there.
Będzie miał, co nie?
Będzie, ale lepiej zmierz.
Dobra, zmierzę, bo zaraz powiesz, że nie mierzony.
No nie mierzony, co ty mierzony, no kurwa, co ty myślałeś?
Jest, pięćdziesiąt jeden. Ale wąskie to te sandacze.